W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku postanowiliśmy zorganizować tą jedyną w swoim rodzaju pielgrzymkę biegową. Wówczas to tylko chyba jedna pielgrzymka podążała do Częstochowy, to jest pielgrzymka bytowska, która jest najstarszą, a my no, jesteśmy na drugim miejscu. Nasza pielgrzymka natomiast to jest jedna z największych w Polsce, chociaż w tym roku wystartowało czterdziestu pięciu zawodników e, reprezentującym różne, różne kluby z Polski.
Tę pielgrzymkę organizuje nie tylko klub, klub biegowy Witar, który działa w Tarnobrzegu, ale też parafia Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu, w której byłem pięć lat wikarym, dlatego też może z sentymentu po raz czwarty y, przybiegłem razem z nimi. Choć razem z nami przybiegła również pielgrzymka y, rzeszowska, bo oni zawsze dobiegają do nas dzień wcześniej, więc mają w nogach trochę więcej kilometrów.
Trzy dni temu rusz-, wyruszyliśmy, dwudziestego czwartego lipca z parafii pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy na Serbinowie w Tarnobrzegu i nasza pielgrzymka była podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap był z Tarnobrzega do y, Chmielnika, długości osiemdziesięciu dwóch kilometrów. Drugi etap z Chmielnika do Szczekocin, y, siedemdziesiąt cztery kilometry i trzeci etap ze Szczekocin na Jasną Górę. Ze względu na to, że miasto Częstochowa remontuje drogi, nadłożyliśmy dzisiaj parę kilometrów, czyli też około siedemdziesięciu kilometrów żeśmy przebiegli.
Widzę ich pasję, którą łączą po prostu z, z, z Panem Bogiem, tak? Bo, bo, bo można rzeczywiście to cierpienie, bo to jest cierpienie. Jakbyście zobaczyli, jak to wygląda od strony służb sanitarnych, to jest to cierpienie. Ja też tę pielgrzymkę akurat też przeżyłem tak dosyć mocno, bólowo, że tak powiem, więc jest co ofiarować. Jest taki potencjał, który można rzeczywiście ofiarować w konkretnej intencji.
Jest to cudowna forma, wznosi zarówno aspekt fizyczny, jak również duchowy. My tu biegnie, biegliśmy z, z szczytnym takim celem. Będziemy tutaj bardzo prosić Najświętszą Panią o to, aby zażegnała panującej pandemii, która utrudnia wiele dziedzin życia.
Trudno mi prowadzić modlitwę w czasie biegu, bo, bo każdy ma różną, różni ludzie mają różną kondycję, to jest oczywiste. Natomiast zawsze mamy wspólną mszę świętą, e, poranne modlitwy, e, na koniec dnia apel jasnogórski. Modlimy się też w autobusie, ponieważ jest to sztafeta, więc oni się wymieniają ciągle, więc jest ten czas modlitwy różańcowej również w autokarze. To w ten sposób przeżywamy to również pod względem duchowym, choć na pewno te, to, ten ciężar tej drogi i, no i też to wszystko, co, co przeżywają, to, to włączają w te, też takie duchowe przeżycie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami. Święta Maryjo, Matko Boża, a Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Jak na to patrzę, podziwiam ich na pewno i każdego dnia im to mówię, że podziwiam ich, że, że patrząc na to, co wokół, na to, co się dzieje, niekiedy może czujemy się w jakiś sposób rozczarowani Kościołem, a patrząc na nich, to człowiek jednak nabiera takiej nadziei, że łączą pasję i przeżywają to naprawdę głęboko, tak duchowo przeżywają. To nie jest tylko bieganie, to nie jest tylko zdobywanie kolejnych kilometrów. To nie są w żadnym wypadku zawody, ani mistrzostwa <laughs> Polski, ani żadne takie, ale to jest rzeczywiście ich wysiłek przede wszystkim duchowy.
Bez tego uskrzydlenia, bez tej wizji, że znajdziemy się na Jasnej Górze, to sama fizyczność niewiele daje. Czasami człowiek biegnie ostatkiem tchu. Jest to ogromny wysiłek, ale jak widzimy wieżę klasztoru, to, to wygralibyśmy pewno na finiszu z każdym maratończykiem.
Jaki masz fajny aparat! Poprawianie było.
Głowę muszą widać.